Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Tak było. Podcast, dzięki któremu wiesz jak jest. O.
I od razu przystępujemy do tak zwanej rzeczy.
Dokładnie.
Zaczął się nowy rok i osoby przytomne, a tych nie brakuje, pytają, ale dlaczego teraz?
Dokładnie.
Co się takiego wydarzyło? Dlaczego rok zaczyna się pierwszego stycznia?
Właśnie, przecież logiczniej by było, gdyby się zaczynał na przykład dwudziestego pierwszego grudnia, prawda?
O.
To jest przesilenie zimowe.
Mhm.
Albo żeby się zaczynał dwudziestego drugiego marca, jak jest przesilenie wiosenne.
Chyba tak, no.
Tak.
No, no, no nie mogłoby tak być, bo przecież nowy rok zaczyna się w Sylwestra, nie?
Sylwestra, tak.
A Sylwestra jest trzydziestego pierwszego. I Sylwester jest trzydziestego pierwszego grudnia, więc pierwszego stycznia wydaje się logiczne.
Grudnia, tak. A że Sylwester kończy, a ten zaczyna, no tak.
Bo tak, bo gdyby na przykład nowy rok zaczynał się, no dajmy na to piętnastego marca, prawda, to czternastego są imieniny Bożyciecha.
Tak.
I byśmy chodzili na Bożyciecha, a nie na Sylwestra. I baw się tu dobrze na Bożyciechu.
Tak. Czy masz szamp...
No.
albo kre... we... szykuj... żona szykuje kreację na Boże Ciecha.
Bożyciecha. No.
No dobrze, ale słuchajcie, dlaczego rok nie zaczyna się na przykład pierwszego lipca?
Mhm.
Prawda? To by było dobre. Bo po Sylwestrze moglibyśmy od razu jechać na wakacje.
No tak, ale jakby rok zaczynał się pierwszego lipca, to, to dzień wcześniej nie byłoby Sylwestra, tylko Bazylego albo Leona.
Tylko... Ale ona... A.
No i, i, i super, pytalibyśmy, co robicie w tym roku na Bazylego? Albo gdzie spędzacie Leona?
<laughs> Ale to w T V P by leciał ten, na przykład Bazyli z jedynką.
Bazylicie tylko.
<laughs> No dobra, słuchajcie, ale wracając do tematu. Pie- początek roku to jest pierwszego stycznia, albo pierwszego stycznia to jest początek roku, prawda?
Mhm. Mhm.
Zastanówmy się wspólnie może teraz, kto to kurde wymyślił.
Mhm. Może jakiś leń, bo chciał mieć okazję do wolnego jakoś tak, e, nie wiem, tydzień po świętach, żeby przebumelować te kilka dni.
Może. Ludzie tak robią, tak.
No, no.
Potem, potem bierzesz lekki urlop, albo takie niezobowiązujące L cztery, czyli właściwie L cztery.
Mhm. To L cztery.
No, dzięki temu jakoś ci do szóstego stycznia do, do sześciu króli zleci, prawda?
No właśnie. Do napisania tego odcinka natchnął nas artykuł.
Jana Olbratowskiego, że ja tu pochwalę syna tegoż oto tu Tomasza.
Tak, tak. Tak, na R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Właśnie o pierwszego stycznia.
Ja tu mam wynotowane.
Mhm.
Ta data nie ma sensu. Yy, pisze szanowny, <laughs> szanowny Janek i no, i trochę ciężko się z nim nie zgodzić.
No, no tak, bo, bo nigdy, nigdy nic się wtedy nie wydarzyło.
Kompletnie.
W astronomii też się nic nie dzieje. Nie ma przesileń, konwergencji, zachodzenia Jowisza na Marsa, Marsa na Wenus.
Nie. Nie tam, żeby... Tak, tak. Dedukcji nie ma takich rzeczy. Nie, kom- kompletnie zupełnie nic.
Nie, nie, nie. No.
I się, słuchajcie, okazuje.
Nawet dekadencji planet nie ma.
Nic, kompletnie nic nie ma.
No.
Yy, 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 I się okazuje, że wybór pierwszego stycznia na początek roku ma związek z, cytuję, rzymskim bogiem Janusem, wojną na Półwyspie Iberyjskim oraz papieżem Grzegorzem trzynastym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okropnie to skomplikowane, to trochę brzmi jak tłumaczenie obu zarządów T V P na temat tego, dlaczego oponenci nie mają racji.
Tak.
To tak troszkę brzmi.
Tak, a dodatkowo rodzi się dodatkowe pytanie.
Mhm.
Dlaczego święto Janusa przypadało akurat pierwszego stycznia?
Ale nie drążmy, bo się dokopiemy do Australii.
Nie. Nie, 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 nie. Wróćmy do Rzymu, bo to właśnie w Rzymie...
I będziemy chodzić do góry nogami. No bez sensu.
Nie, nie, to, to w Rzymie czczono Boga Janusa.
Mhm.
Janus był bóstwem, uwaga, bram, drzwi i początków.
Tak, oni od wszystkiego mieli boost. Od klamek, od drzwi, od okien do łazienki.
No, no nie. Od futryny, od framugi, no.
No. A co to, stali Rzymianie po bramach i pili? To byli pierwsi bramini, jakich znamy, co?
Tak. Nie, nie.
Nie.
Janus to jest w ogóle takie bóstwo bram i przejść i przedstawione jako taki gościu, co ma twarze od, z dwóch stron. Tu ma twarz i tu ma twarz.
Aha, o dwóch twarzach.
Dwu, dwutwarzowy, tak.
Eee, to ja wam powiem. Janus to jakiś neptek, taki dwulicowy neptek, nie?
Aha.
W porównaniu do naszego Światowida, który miał cztery twarze. On kukał w każdą stronę świata i więcej widział, więcej wiedział.
No to... No to, to, to nasz porządny światowid, to wiesz, to myśmy mieli bogów na wypasie, a nie ci takich dwu, dwulicowych.
Ta. Ta, ta, dwulicowy. Ta.
Ale zresztą od, od boga Janusa wzięła się nazwa zachodnia miesiąca Janus, January, Januarius.
Po angielsku January, prawda?
January, tak.
Januara. Myśmy sobie nazwali ten miesiąc styczeń.
Styczeń. Jedni mówią, że to dlatego, że tutaj się stare styka z nowym.
No.
Stary rok, że się styka.
Tak?
Ale drudzy mówią, że nazwa pochodzi od tyki.
Tyki.
Tyka.
Mm.
Tyki se sporządzali właśnie wtedy w zimie gospodarze.
Mhm.
Bo to jeszcze, wiesz, nie było prac domowych, tylko sobie robili tyki.
Tak.
Ja, w staropolskim zresztą pierwotnie styczeń zwano tykiem. Tyczniem.
Tyczniem.
Tyczeń. S. Tyczeń, tylko tyczeń.
My Polacy zawsze musimy kombinować. No zawsze coś wymyślimy.
Żebyś wiedział. Wszyscy mają ten january, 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 a ty goście, a, nie, a my nie.
No.
No, będziemy mieć styczeń.
Mhm.
No i mamy. Ale w Rzymie, w Rzymie właśnie w styczniu i w lutym wtedy się rok kończył.
Mhm. Mhm.
Ich styczeń to taki nasz listopad.
Mhm.
Bo Rzymianie oficjalnie rozpoczynali nowy rok pierwszego marca.
Aha.
Kiedyś.
Czyli, bo w rzymskim imperialnym kalendarzu tak było napisane.
Tak.
Tak, że pierwszego marca to nowy rok.
To, a zresztą w ogóle ciekawe jest to, że pierwotnie rzymski kalendarz imperialny miał dziesięć miesięcy.
To łobuzy mieli krótszy rok?
Nie, nie, normalny.
Czy w wakacji nie wliczali?
Nie, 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 taki sam mieli, tylko że, że dzielony na dziesięć i na dwanaście.
Taki sam. Aha.
Dopiero król niejaki nasz przyjaciel Numa Pompiliusz.
Kto go tak nazwał?
Nie wiem.
Podpadł rodzicom?
<laughs> Nie. Więc fajnie na przykład jak go wołała mama na obiad, nie tam Numa i on leciał. Numa Pompiliusz. I on dołożył dwa miesiące zimowe, a stwierdził, że trzeba coś pokombinować, jakaś reforma musi być.
No. Mhm. Mhm.
I dołożył właśnie dwa miesiące kończące rok.
Mhm.
Januarius i Februarius. I to był właśnie ostatnie dwa miesiące w roku, jedenasty i dwunasty one kończyły.
Mhm. Mhm. Ale marzec zaczynał.
Zaczynał marzec tutaj.
Czyli jakby tam mieli T V P na przykład, to na koniec lutego robiliby Makarego, a w latach przestępnych Dobrosiodła.
No. Aha. Dobrosiodła.
Tak, albo Romana z jedynką.
Roman z jedynką. To, to, ale <laughs> Roman Dobrosiadł, to jest impreza i wiesz.
Tak, Dobrosiadł z jedynką. Makary z jedynką.
I ten y, Romano Polo leci i ówczesny Zenek Martyniuk.
A, tak. Makaropolo.
Z- Zenonius Martinius po prostu, wiesz.
<laughs> Tak.
Dobra, ale słuchaj, bo y, śladem tego, że kiedyś rok zaczynał się w marcu, są, y, że marzec był pierwszym miesiącem, są zagraniczne nazwy miesięcy, pochodzące od łacińskich liczebników z Rzymu.
Mhm. Mhm. No. Mhm. To znaczy?
To znaczy na przykład septem, czyli siedem, to wrzesień.
Mhm. September.
September, a wrzesień jest dziewiąty, a nie siódmy, prawda?
No tak.
Okto, czyli osiem, oktober, październik, czyli dziesiąty to, a co?
Oktober, czyli październik, dziesiąty miesiąc, o, no i tak dalej.
No, no właśnie.
Październik, listopad. My mamy fajne takie polskie nazwy.
Że właśnie żaden oktober, nowember, december, tylko
Tak, ale na zachodzie wszystko się pozajączkowało. W sensie takie...
no to nam, nam, nam...
Ale dlaczego? Po co? No?
Otóż wszystko przez doraźne potrzeby bieżącej polityki.
Skąd my to znamy?
No właśnie. Przyszedł, przyszedł rok pański sto pięćdziesiąty trzeci przed Chrystusem.
Zagadka, wpisujcie.
<laughs>
To, to rzeczywiście pański.
No i tam wtedy była wojna na Półwyspie Iberyjskim.
Mhm. Dziś byśmy powiedzieli w Hiszpanii, ale Hiszpanii nie było.
Iberii. W Hiszpanii. To, to, to wtedy Polski też nie było, to wiadomo, że to jeszcze przed Chrystusem.
Mhm.
To.
Mhm.
I podczas tej wojny zginęło aż dwóch dowodzących armią rzymskich konsulów.
Mhm.
Konsul to był taki najwyższy chyba urząd w ogóle w Rzymie.
Coś jak dzisiaj prezes u nas, tak?
Coś jak prezes u nas przed piętnastego października.
No tak, tak, tak.
Coś jak Ursula von der Leyen dzisiaj u nas.
Aha, aha.
No w każdym razie tych dwóch konsulów, że tak powiem, jak mówi młodzież, dedło, dedło i konieczny był jak najszybszy wybór nowych konsulów.
Dedło? Aha.
A że to był styczeń, no to nowych konsulów wybrano ciach od razu w styczniu na początku i to się stało nową tradycją.
Mhm. Czyli wybory w styczniu, tak.
Styczniowe wybory, tak.
No i potem, jak rozumiem, nowych wybierano zawsze na początku miesiąca stycznia, czyli januarusa, tak.
Januariusa, Januariusa, dokładniej.
No.
I gdy Cezar Juliusz, po naszemu Juliusz Cezar, przeprowadził reformę kalendarza, to on już oficjalnie tak ustanowił, napisał to w dokumentach, że pierwszego stycznia będzie pierwszym dniem roku.
Mhm. Mhm.
Zaczynamy, wybieramy ciach nowych konsulów, bo tak. Może, no tak, no.
No tak, no, no. No, no tu się, tu się przydało i pasowało, że, że ten Janusz to był bogiem początków bram, przejść i mostów. E, e, Janusz jedno kończył, a drugie zaczynał.
I fajnie, i profesjonalnie, i elegancko, bo jakby tak zauważmy, z tym styczniem padło na rzymskiego boga Plutona, który był patronem świata podziemnego.
No. Nie? Mhm. Mhm. U, trochę niewyjściowo by było.
To trochę by było niewyjściowo dokładnie.
Byśmy sobie w pierwszy dzień roku, nie wiem, coś grzebali coś w ziemi, nie?
Albo żart słowny, albo na przykład y, byśmy sobie kopali gróbki.
Jajka zakopywali. Grubki.
W małych grupkach. Albo w dużych grupkach, co?
No kto wie? <laughs>
<laughs> Czy na przykład jakby trafiło na taką Junonę, patronkę porodów.
Mhm. No.
To co wtedy? Świętujemy na porodówkach osiemset plus hajda?
No. No nie wiem, nie wiem.
No, no, no.
A wracając do tego Juliusza, co to dalej było, powiedz no.
Yy, wynika z tego, że do, do Juliusza Cezara wracając, że No, że każdy może sobie, kurczę, do, dobrowolnie ustalić początek nowego roku tak, jak mu pasuje.
No. Oczywiście, bo on sobie wymyśli, bach, jedziemy.
Sia.
No i idealnym rozwiązaniem byłby e, dzień urodzin, taki dzień Nowego Roku każdego człowieka, nie?
No.
Ja bym na przykład obchodził Nowy Rok dwudziestego trzeciego października, nie?
O.
Imprezkę miałbym z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego, nie? Nie byłoby fajerwerków, zwierzątka by się nie bały, nie? Nie było?
Albo ty, albo w ogóle, albo inaczej.
No.
Może tak jak są ferie, że każde województwo ob-
No. Czy tam grupy województw, nie?
obchodzi Sylwestra y, w, w kolejnym miesiącu.
Mhm.
Wiesz, tutaj lubuskie i małopolskie, tutaj Wielkopolska i, i Pomorze.
Mhm. I tak. No i tak, luzy w Zakopanem, luzy na drogach dojazdowych do Zakopanego.
Dokładnie. Y, dużo wolnych pokoi, no bo to przecież nie cała Polska się zjeżdża, tylko po kolei, wiesz.
No tak. Mhm.
Tylko...
Tylko że wtedy, jak, jakbyśmy to zrobili, to było dwanaście, albo licząc województwa bodajże dziewiętnaście sylwestrów z jedynką.
No. Czy siedemnaście, to nie, nie.
siedemnaście sylwestrów, nie, to chyba...
To, nie, to rzeczywiście nie jest najlepszy pomysł, acz wart rozważenia.
Nie.
Dobra, wracając do Sylwestra. Gdy Cesarstwo Rzymskie święte nasze upadło, to jedni wrócili do świętowania Sylwestra na początku marca, inni tam wzięli sobie wiosenną równonoc, no co się wszystko rozlazło, całe bractwo.
Mhm. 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 Ty, to elegancko, nie?
No.
Jak ktoś dużo podróżował, to mógł się załapać na kilka sylwestrów.
Tak, tak tutaj yy, dokładnie.
No, w roku.
Żegnam was, już czas, jadę na Sylwestra tam na przykład, wiesz, do Traków, nie?
O, cudo. Tra- Do traku.
A potem, o dobra, to teraz jadę do Iberów, bo tam jeszcze...
Tak, tak.
Mogło tak być. Ostatecznie pierwszego stycznia stał się nowym rokiem po reformie kalendarza właśnie przeprowadzonej przez papieża naszego Grzegorza trzynastego.
Mhm.
Trzyna, dwunastu Grzegorzy musiało minąć i nic, a trzynasty, a, a to był rok tysiąc pięćset osiemdziesiąty drugi.
A trzynasty. I od tego oficjalnie pierwszego stycznia obowiązuje, tak.
Tak, tak. Tak, zresztą o reformie kalendarza chyba byśmy kiedyś zrobili odcinek, tak było, nie?
Tak, bo to jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Początki kalendarza są o, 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 zanurzone głęboko w historii.
To... <laughs> Słuchajcie, ale to dzisiaj nie wszędzie jest tak różowo y, z tym, y, z tym, y, z tym Sylwestrem, bo na przykład prawosławni i grekokatolicy, oni obchodzą Sylwestra, witają Nowy Rok w nocy z trzynastego na czternastego stycznia.
Z Sylwestrem? O. A ja w innych religiach jak jest?
No, in, inaczej jest.
Inaczej.
Na przykład w buddyzmie Mahajana, mam to...
Czyli ichni nowy rok, tak?
To, to, nie, nie, to jest buddyzm, to jest taka zmiana buddyzmu.
Mhm.
Wtedy Nowy Rok przypada, uwaga, po pierwszej styczniowej pełni księżyca.
Aha.
Czyli czekają w styczniu na pełnię, ale w buddyzmie tybetańskim jest lepiej.
Mhm. Jo.
Tam Nowy Rok wypada dzień po nowiu księżyca następującym po wejściu słońca w obszar gwiazdozbioru Barana.
Jo. Przerąbane. We, weź tu, weź tu wyznacz datę sylwestrowej imprezy.
Zamów se sukienkę, żeby była gotowa.
Tak.
Ale o, ponieważ oni nie znają tam ci nasi tybetańscy bracia dnia ani godziny, no to oni tam warzywa na sałatkę sylwestrową to zaczynają kroić chyba we wrześniu.
Tak, tak. No. No.
Nie wiem, wakacje może nawet dla wszelkich wypadków.
W wakacje te. No, no. Choinkę to we wrześniu ubierają.
No bo dlatego sałatkę kroją w wakacje, tak.
No. Tak. A, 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 a karp im pływa w wannie cały rok, nie? Bo to tak na wszelki wypadek, bo nie, że a no, wpada żona, ty, jutro jest Sylwek. A no to...
No to, a tu on karp gotowy, ciach.
Znaczy to... No. A nam się nie pomyliła Wigilia z Nowym Rokiem?
Znaczy karp jest trochę... No albo to wszystko jest taki jeden ciąg imprezowania.
To jest płynne, szczególnie dla karpia w wannie, nie?
<laughs> Słuchajcie, ja wam powiem tak, że tak kończąc ten odcinek, tak były.
Mm. Mm. Mm.
To nieważne, kiedy świętujemy nowy rok. Nieważna jest data.
Nie, nie.
Nieważne, który mamy rok.
Ważne, z kim świętujemy, ważne, żebyśmy byli zdrowi, ważne, że możemy jeść, pić, kochać, tańczyć, ha, czynić dobro.
Tak. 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 Że mamy ładne ubrania, że tam są ciekawe rzeczy się dzieją.
Mhm. Że możemy mówić do kogoś, a ktoś może nas słuchać.
To albo czy odwrotnie, że ktoś może słuchać, a my mówimy.
Czy odwrotnie.
To jest ważne, to jest istotne.
Tak, tak. Mhm.
Dobro, pokój, szczęście, powodzenie ludzkości jako takiej i coś do, właśnie, żeby tam się jeszcze nawtykać tak fajniutko.
Mhm. No i coś dobrego do zjedzenia. Tak, tak. Dziękujemy wam za dziś. Yy, subujcie w dzwonki i dzwońcie w suby.
I lajk, lajkujcie dzwonki, subujcie w, w te drugie.
Yy, w lajki. No i te fifaraszki różne.
Chodzi o, chodzi o, chodzi o to, żebyśmy pozostawali stale w czułym taczu. To jest najważniejsze, kochani.
Tak, tak, tak.
Yy, także te wszystkie dzwoneczki, lajki, subeczki i mówcie mile widziane, mówcie o nas dobrze na mieście.
I wszędzie indziej. Po lasach też. Bo to nie wiadomo, kogo się spotka.
No, dokładnie jest. Przemysław Skowron i wielki nieobecny tego odcinka Jacek Tomkowicz, ale on tam takie różne rzeczy.
Tomasz Olbratowski. No wirusa ma. Ale nie, nie, nie tego covidowego, tylko takiego, co tak się biega często.
Wirusa złapał, no. Nie, nie, taki tam, tak. Szybko zibu, zibu i potem wracasz taki.
No.
Także zdrowia.
Trzymajcie się, kochani. To dało radę.
Dało radę, tak, tak, tak.
Dało radę z tym pierwszym stycznia. Nie wiedziałem, że to takie skomplikowane.
czternaście minut ma. No, człowiek se tak świętuje, o, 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 o.
Świętuję, a tu...
pierwszego stycznia wszyscy leżą.
No to w sumie przypadkowa data, bo Julek jakiś z Grześkiem, nie?
Julek z Grześkiem kombinowali, a cała Polska napruta leży tego dnia teraz, nie?
<laughs> Tak, tak. I zwierzęta się boją.
Cicho, cicho, niech ten pies tak nie tupta mocno.
No, a Boże, Boże.
To jest, to jest właśnie świat.